O ujemnych cenach ropy naftowej będę rozmawiał z panem Łukaszem Wardynem, dyrektorem C M C Markets na Europę Wschodnią. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak to jest możliwe, że ropa kosztuje na światowych giełdach w granicach dwudziestu dolarów za baryłkę, a jednocześnie mówimy o ujemnych cenach ropy naftowej?
Mamy różne kontrakty terminowe, różne gatunki ropy róż, i kontrakty terminowe z różnym terminem wygaśnięcia. I najłatwiej to zrozumieć na takim przykładzie. Na przykład mamy, mamy jakiś rodzaj ropy z wygaśnięciem bardzo bliskim i z dostawą tego surowca powiedzmy w czerwcu i inny kontrakt z dostawą tego surowca w grudniu. Generalnie w sytuacji, jaka, jaka jest w tej chwili, inwestorzy uważają, że do czerwca sytuacja się jeszcze nie wyjaśni, czyli te wszystkie blokady gospodarek i transportu przede wszystkim, które są, pozostaną. Natomiast w grudniu już, przynajmniej tak na razie zakładają, już sytuacja będzie normalna, życie będzie toczyło się normalnie. E, więc jeżeli ktoś miałby kupować ropę w tym momencie na czerwiec, no to może ona niespecjalnie będzie mu potrzebna, na przykład linie lotnicze. Po co linie lotnicze mają kupować teraz ropę, jeżeli uważają, że w czerwcu nie będą latać? Natomiast w grudniu już są przekonani, że będą latać i już w tym momencie wolą sobie tą cenę zablokować. I dlatego grudniowa cena będzie o wiele wyższa. Oczywiście to mówię tutaj w bardzo dużym uproszczeniu, żeby, żeby tak pokrótce wytłumaczyć mechanizm.
Czym jest w takim razie ropa, jeżeli ma ujemną cenę? Do jakiego towaru to można porównać? Ja po prostu nie pamiętam, nie spotkałem się z taką sytuacją na giełdach towarowych, żeby coś miało ujemną cenę.
Z punktu widzenia finansowych instrumentów, to mówiąc szczerze, trudno mi jest to porównać, ale łatwo mi znaleźć takie porównanie, znowu naprawdę na, wymyślone na, na prędce i, i wielu mogłoby się z nim nie zgodzić, będzie miało tutaj wiele wad, ale na przykład jakiś odpad radioaktywny albo inny, którego no, nikt w danym momencie nie potrzebuje, wręcz przeciwnie, chce się tego pozbyć, ale za to, żeby ktoś inny to przechował, no to trzeba to zapłacić. W związku z tym można powiedzieć, że wtedy jest to cena ujemna, albo w ogóle inaczej spojrzeć na, na taki kontrakt, że jest to pewne odwrócenie roli. Ktoś inny jest w tym momencie kupującym, a ktoś inny sprzedającym, bo, bo nie chodzi tutaj, bo to w tym momencie to się zamienia nie na kontrakt na ropę, tylko kontrakt na przechowanie tej ropy.
Właśnie, bo to jest bardzo poważny problem, bo tej ropy nie ma gdzie magazynować. Możliwości są bardzo ograniczone, bo ona jest magazynowana na tankowcach. Podobno sytuacja pod tym jest no, beznadziejna.
Są dwie kwestie. Jedna y, sytuacja zdecydowanie beznadziejna, szczególnie jeżeli chodzi o tą ropę, specyficzny rodzaj ropy, na której właśnie oparte są te kontrakty terminowe na NYMEX i ropy, która właśnie jest dostarczana albo którą się, którą się odbiera w zarejestrowanych magazynach powiązanych właśnie z tym kontraktem. To właśnie tam sytuacja jest beznadziejna, bo magazyny są praktycznie pełne. A druga kwestia, generalnie na świecie no zaczyna być coraz mniej tych miejsc i to już dotyczy nie tylko tej ropy W T I, ale również Brent. I to nie tylko na lądzie, ale również właśnie na tankowcach, w różnych miejscach na świecie. No coraz mniej jest tego miejsca do magazynowania ropy. To po prostu pokazuje olbrzymią nadpodaż w tym momencie ropy i minimalny popyt, pomimo że wiele projektów wydobywczych jest w tym momencie zawieszana, wygaszana i generalnie wydobycie jest odgórnie przez, przez tych największych producentów obcinane, ale to też jest niebezpieczne.
Panie dyrektorze, nawet cena akcji śmieciowych nie może spaść poniżej zera, a cena ropy spadła poniżej zera. Czy należy to traktować tak, interpretować tak, że no nie ma obecnie bardziej ryzykownej inwestycji niż inwestowanie w ropę naftową? Ryzykownej w znaczeniu maksymalnych zarobków, jak i maksymalnych strat.
Zgadzam się, można to przyrównać do najbardziej ryzykownych zabiegów finansowych, czyli na przykład wysta- wystawianie opcji, gdzie, gdzie ta strata może być zdecydowanie większa niż, niż ulokowany, niż ulokowany kapitał. I to nawet w przypadku ropy to, to nie musi być działanie z dźwignią finansową. No bardzo, bardzo ryzykowny instrument, a do tego wszystkiego jeszcze te zmiany. Mówimy o zmianach, które się dzieją w czasie dnia. To, to są, to są, ropa straciła całą swoją wartość i jeszcze więcej w ciągu, w ciągu jednego dnia.
Panie dyrektorze, jakiej się pan spodziewa reakcji inwestorów? Wszyscy będą uciekać, czy też właśnie coraz większe pieniądze będą płynąć do ropy naftowej, do funduszy?
No właśnie, to jest trochę też powód tego, dlaczego są takie duże zmiany na rynku ropy. I I dlaczego też były, były tak duże spadki? Dlaczego, dlaczego może być w pewnym momencie też bardzo agresywny wzrost? Bo inwestorzy widzą niską cenę ropy i są, są tym zachęceni i kupują. Olbrzymie środki płyną, wręcz bywają dni, że rekordowe, na przykład do funduszy E T F-owych, które do instrumentów E T F-owych, które są właśnie powiązane z rynkiem ropy naftowej. Z tym, że właśnie jeżeli spojrzymy na te różne kontrakty, na, na późniejsze terminy, to tam cena już jest, już jest wysoka. Więc to nie będzie, jeżeli nie będzie jakiegoś bardzo poważnego odbicia i, i właśnie takiego dużego szoku cenowego, inflacyjnego też, związanego właśnie z tym, że nagle zaczniemy potrzebować tej ropy prawie tak, jak było to poprzednio, ale już mamy tych mocy produkcyjnych o wiele, wiele mniej, tak szybko nie da się powrócić do wydobycia tego, które było jeszcze parę miesięcy temu, to możemy mieć taki, taki ścisk, taki, taki właśnie szok. Natomiast jeżeli tego nie będzie, to trudno na tych instrumentach finansowych będzie bardzo dużo zarobić w długim terminie. Inaczej może być w krótkim terminie, niż gdy ta cena wzrośnie na przykład przez parę dni. No i właśnie, inwestorzy widzą tą niską cenę i otwierają pozycje na wzrosty, widząc niską cenę, ale to, to nie jest takie proste. Kto teraz zarobi, to, to zarobi ten, kto ma dostęp do właśnie własnych magazynów i jest w stanie fizyczną ropę kupić i ją, i ją przechować. Ale to mówimy o największych graczach, największych bankach inwestycyjnych, o największych funduszach hedgingowych. To nie są inwestorzy indywidualni. Inwestorzy indywidualni muszą liczyć właśnie na taki ścisk cen, krótkoterminowe, bardzo mocne wybicie, co się może, może zdarzyć w każdej chwili.
Czy kartel OPEC może wstrząsnąć cenami? Czy istnieje taka redukcja podaży, która by odbiła ceny ropy naftowej mocno w górę?
Myślę, że tylko pod warunkiem, że inwestorzy uznają już, że świat już wkrótce wróci do normalności. To wtedy owszem. A jeżeli będzie taka sytuacja dużej niepewności, no to jak widać zresztą, bo, bo wielokrotnie Arabia Saudyjska już interweniowała, nic, nic to nie dało. Więc karty rozdaje pandemia.
O ujemnych cenach ropy naftowej rozmawiałem z panem Łukaszem Wardynem, dyrektorem C M C Markets na Europę Wschodnią. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.